Ze słonecznika pszczoły nie naniosły nic. Na ugorach jest dużo nawłoci kanadyjskiej. Przyniosą coś dla siebie, mimo że są dokarmione? No, tak właśnie jest. Ja już niejednokrotnie mówiłem, że w naszych warunkach, zarówno klimatycznych, jak i ziemnych, nawozowych i wszystkich innych warunkach, słonecznik nie nektaruje. I ja znam wielu pszczelarzy, którzy właśnie wywieźli pszczoły na wielkie połacie słonecznika, myśląc, że będzie z tego miód słonecznikowy, a pszczoły trzeba było dokarmiać. Niestety tak to właśnie jest, że słonecznik to na wschód od nas. Tam mają dobre ziemię, tam mają troszeczkę inne warunki pogodowe, tam nektaruje. Tam miód słonecznikowy jest jednym z takich podstawowych miodów. Więc jak najbardziej. Jeżeli chodzi, słuchaj, o nawłoć kanadyjską, to wszystko zależy od warunków pogodowych i powiedzmy hydrologicznych. Bo ja mam taką jedną pasiekę pod lasem, gdzie właśnie jest dużo takich starych pól, które kiedyś były używane normalnie jako rolnicze. Teraz już nie są. Niektóre są tam jeszcze koszone na przykład, bo chyba ktoś dopłaty bierze czy coś, nie wiem, tam nie orientuję się w tym. Natomiast są takie zadbane, że ktoś je tam kosi, a niektóre pozarastały jakimiś drzewkami, tarniną, jeżyną, kruszyną i właśnie nawłocią. Jest tam bardzo dużo nawłoci. Jest tam kilka hektarów nawłoci, jak nie kilkanaście, i nigdy w życiu nie miałem miodu nawłociowego stamtąd. Po prostu tamto miejsce akurat stoi na glinie, jest troszeczkę pochyłe, więc wszystkie deszcze, które padają, po tej glinie się ślizgają i ta woda odpływa, więc nawłoć nie ma szans się dobrze opić tej wody, wciągnąć, wsysnąć, więc i nie za bardzo nektaruje. Znajomi, którzy wywożą ule w dorzecze Wisły, na takim zakręcie mają ule, tam rośnie bardzo dużo nawłoci i tam jak przy Wiśle ta nawłoć się opije porządnie tej wody z gleby, no chociaż w tym roku to różnie jest, nie? Bo tam niektórzy pokazują zdjęcia, że tej Wisły to już ledwo jest. Ale tam jest inaczej i na przykład u nich nawłoć bardzo dobrze nektaruje. Więc to wszystko po prostu zależy od tego, jakie masz warunki pogodowe i hydrologiczne, ziemne i tak dalej. Bo to, że dana roślina rośnie, to jeszcze wcale nie znaczy, że ona będzie nektarowała i będzie dawała miód i tak dalej. No jeszcze muszą być inne warunki spełnione. Więc trudno mi powiedzieć, czy akurat u Ciebie nawłoć coś da dla pszczół, czy coś przyniosą. Tak jak ja mówię, mam kilka, kilkanaście hektarów nawłoci przy pasiece. W życiu mi nic z tego nie przyniosły.